Niedzielne późne popołudnie skłoniło nas do zaprezentowania Wam kolejnego bardzo fajnego produktu, ponieważ bardzo często wykonujecie różne prace, a robi się ciepło, robi się taka temperatura, że swobodnie możecie pracować w krótkich rękawkach, a co za tym idzie, wyciągacie t-shirty, koszulki i tym podobne, waszą jakby typową odzież do pracy, kiedy jest ciepło i zauważacie, że biorąc kolejną koszulkę, kupując kolejną koszulkę, po dwóch, trzech razach użytkowania, po kilku praniach, ta koszulka robi się rozciągnięta pod szyją. Kształt koszulki przestaje być zachowany, zaczyna ona wisieć lub kurczy się, zawija bądź nie spełnia waszych oczekiwań. I stąd chciałbym Wam troszkę przybliżyć temat koszulek i troszkę może materiału, z jakiego ta koszulka jest zrobiona, i właśnie temu chciałbym poświęcić dzisiejszy odcinek. Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube balticbhp.pl. Odcinek numer 359, w którym chciałbym Wam pokazać bardzo dobrą koszulkę, bardzo dobrej jakości marki Snickers Workwear. Zapewne kilkoro z Was zaraz zapyta, dlaczego akurat kupować taką koszulkę, czy dlaczego promujemy tak drogie koszulki, bo oczywiście koszulki można kupić za 5 zł, za 4 zł, bądź nawet pewnie taniej, ale jak we wszystkim diabeł tkwi w szczególe. Ta koszulka, którą mam dzisiaj na sobie, marki Snickers Workwear, jest wyprodukowana w 100% z bawełny, ale zaraz ktoś z Was powie, zaraz, zaraz, no przecież moja koszulka też jest wyprodukowana z bawełny i też w 100%, ale jednak nie zachowuje się tak, rozciąga się bądź bardzo szybko traci kolor i bardzo szybko wygląda jak koszulka do podłogi, a nie koszulka do noszenia. Różnica jest jak zwykle w szczególe. Bawełna bawełnie nierówna. Skoro koszulka marki Snickers kosztuje 30, powiedzmy 9 zł, a koszulka jakiejś marki X kosztuje 6 zł, to sami musicie uświadomić sobie różnicę w warunkach produkcji, użycia materiałów do tej produkcji, użycia nawet tej 100% bawełny, jakiej ona jest jakości w porównaniu do innej koszulki. I tu na pewno chciałbym poprosić o opinię użytkowników, którzy noszą koszulki, przesiedli się z koszulek na przykład, nie wiem, Straussa, Snickersa, Maskota bądź jakiejkolwiek marki premium i ocencie sami, jak te koszulki zachowują się po kilkunastu, po kilkudziesięciu praniach, po sezonie noszenia na przykład. Ja sam jestem fanem koszulek i powiem Wam szczerze, że Dobrą koszulkę, kiedy zawsze prezentuję Wam koszulki, mówię, że to jest koszulka na przykład Straussa, którą mam rok czasu, czy ponad rok czasu. Powiem Wam, że ja mam tych koszulek bardzo dużo, noszę je na zmianę, ale koszulki dobre jakościowo wytrzymują bardzo długo. Niektóre koszulki mam już po 2-3 lata, one są prane, noszone, prane, noszone i wiadomo, odstępstwo od koloru po kilkudziesięciu praniach to może być jakieś 5% może gdzieś tam troszkę ten kolor, szczególnie przy czarnych, ciemnych kolorach to widać, ale nie tak, że po trzech praniach z błękitnej koszulki, taką jak mam dzisiaj na sobie, macie taką, kurczę, super, super jasną błękitną. Materiał, materiał, materiał. Musicie zwracać na to uwagę, na certyfikaty. Na metkach powinny być opisane certyfikaty, jakie spełnił ten materiał, czy jakie przeszedł testy, czy materiał był badany na zawartość szkodliwych substancji. To wszystko jest ważne, to wszystko wpływa na cenę. A ci wszyscy, którzy jakby nie do końca wierzą w to, że to są jakieś badania, certyfikacje, zapraszam, na YouTubie jest kilkadziesiąt filmów bardzo ciekawych o pracownikach sieciówek ubraniowych, którzy podczas sortowania ubrań, którzy sortowując te ubrania, które przyjeżdżają gdzieś tam z bardzo daleka w kontenerach, nabawili się bardzo ciężkich schorzeń, schorzeń skóry. Kobiety nabawiły się bardzo ciężkich schorzeń spraw kobiecych. Wszystko związane przez to, że te tanie, super tanie ubrania są opryskiwane, wykorzystywane do ich konserwacji są jakieś chemikalia, o których nikt nie powie. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś, jak otwierane są kontenery w portach, kiedy dochodzi do jakiejś kontroli. Kontrolujący, otwierający kontener wchodzą do tego kontenera w pełnym kombinezonie z ochroną dróg oddechowych, ponieważ wyobraźcie sobie, że kontener jest zapakowany gdzieś tam bardzo, bardzo daleko, bardzo daleko, kilkanaście tysięcy kilometrów stąd i tam są ubrania, które są ładowane do kontenera i płyną drogą morską. Wyobraźcie sobie, jakie tam są warunki. Jest wilgoć, jest mokro, mogą być jakieś drobnoustroje, mogą być jakieś robale. To wszystko musi zostać zniwelowane. Tam muszą być wtryskiwane, wpryskiwane różne chemikalia, które powstrzymają rozwój wilgoci, rozwój bakterii, rozwój pleśni, jakiegokolwiek robactwa, które mogło być zapakowane do tego kontenera, a potem ta chemia jest nie do wyprania. Naprawdę polecam, zapraszam, spróbuję znaleźć kilka linków i umieścić tutaj pod filmem, żebyście mogli poczytać, zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy dobrymi ubraniami i dlaczego firmy, które markują te dobre ubrania, dobre koszulki swoją marką, dlaczego dbają o to, żeby te ubrania Wam służyły, a nie żeby to była to było jakieś zagrożenie dla Was. Wracając do koszulki, tak jak mówiłem, 100% bawełna. Ona występuje w kilku opcjach kolorystycznych, czerwonym, szarym, czarnym. Te kolory są wszystkie żywe. Jak widzicie, ten błękitny kolor, który mam dzisiaj na sobie, jest również bardzo żywy, bardzo, bardzo fajny. Jedynym elementem, jaki jest tutaj jakby oznaczeniem marki, jest mała, mała metka tutaj po lewej stronie. Myślę, że dobrze ją widać. Wszyta czarna metka. Oczywiście, jeżeli komuś przeszkadza, można ją wyciąć. Koszulka ma bardzo fajny, jak widzicie, o tutaj na zbliżeniu duży, fajny ściągacz. On nie jest jakby bardzo duży, ale jest troszkę większy niż w standardowej koszulce. Dobrze wykonana, dobrze obszyta w każde miejsce. Tu są bardzo, bardzo wytrzymałe te szwy. Testowaliśmy te koszulki już jakby w długim okresie czasu i możemy śmiało powiedzieć, że to jest świetny produkt. Idealnie nada się jako wasza odzież reklamowa, ponieważ duży, duży wybór kolorów plus doskonałej jakości bawełna, dużo miejsca na nadruk, dużo miejsca na wyszycie nazwy firmy, bądź na plecach, na rękawach, gdzie tylko byście chcieli. Zwracam się do Was z wielką prośbą, zwracajcie uwagę na to, co kupujecie. Ja wiem, że czasami jest Wam szkoda wziąć koszulkę, która kosztuje tam kilkadziesiąt złotych do pracy, ale dbajcie o swoje zdrowie, bo macie je jedno i jak zadbacie o nie już teraz, w przyszłości nie będziecie musieli się borykać z jakimiś problemami, no bo wiadomo, nikt o tym teraz nie myśli, co będzie kiedyś. Polecam koszulkę Snickers, sam jestem jej użytkownikiem, sam ją sprawdziłem i nosi się doskonale, materiał jest bardzo dobry, tak jak mówiłem, po praniu zachowuje swoje pierwotne kształty, nic się z nią nie dzieje, nie rozciąga się i możecie śmiało dobrze wyglądać przez długi czas. Nie dajcie się zwieść pozornej oszczędności, bo kupując tanie koszulki kupicie ich 10, jedną koszulkę kupicie 2, 3, te droższe będziecie mieli na długi, długi czas. Dzisiaj już chyba na temat koszulki to będzie tyle. Ci wszyscy, którzy oglądają nas po raz pierwszy, bo na pewno takich jest bardzo wielu, przypominam, jesteście na kanale YouTube balticbhp.pl. Tu mówimy tylko o profesjonalnej odzieży roboczej, o profesjonalnym obuwiu, rękawicach, wszystkim tym, dzięki czemu możecie dobrze wyglądać w pracy, dobrze się czuć, a przede wszystkim komfortowo pracować i być reklamą, wizytówką swojej firmy, bo to Wy jesteście profesjonalistami i to Wy budujecie ten wizerunek. Dzięki bardzo za uwagę. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć! 8 minut, kurwa.